Witam was, widzowie, z tej strony Barots YT i właśnie teraz zapoznacie się z filmem o 7 ciekawostkach z Red Dead Redemption 2, o których pewnie wiedzieliście. Ale na samym początku pragnę bardzo podziękować ostatnim widzom, którzy zasubskrybowali ten kanał. A was wszystkich wspaniałych widzów także zapraszam do subskrypcji, ale jeśli nie macie na to ochoty, to zapraszam was do oglądania. Ciekawostki o UFO pojawiały się już w innych produkcjach Rockstara, lecz do Red Dead Redemption 2 wprowadzono czynnie istniejące UFO, które zobaczymy, spełniając pewne warunki. A więc postanowiłem wyruszyć do chatki w New Hanover, aby następnie w niej znaleźć list mówiący, że po drugiej w nocy w tym miejscu coś się wydarzy. A jak list powiedział, tak i się stało. I jak było UFO, to dlaczego miałoby nie być wampira? Doprowadzą nas do niego wskazówki znajdujące się w Saint Denis. Jest ich 5, a w każdym przypadku są to napisy o dziwnej czcionce, jak i niepokojącym znaczeniu. Ze wszystkich narysowanych w dzienniku lokacji utworzy się pentagram ukazujący lokalizację wampira. Obok kościoła w ciemnej uliczce zastaniemy go konsumującego swoją ofiarę. Po rozmowie z nim będziemy mieli możliwość unicestwienia go, co da nam jego sztylet. Dobrze widzieliście, związki ludzi ze zwierzętami występują także w tej grze. W New Hanover na małym ranczu w jednej z shop znajdziemy wpółnagiego mężczyznę i owcę ubraną w różową kokardę. Poza ustrojowym ubiorem owcy znajduje się tam jeszcze pierścionek, prawdopodobnie zaręczynowy. Wiedziałem, że w tej grze istnieją dzikie zwierzęta, ale jestem wdzięczny za to, że to jest martwe. W Lamont, obok rzeki Kamasa, na jednym z drzew będzie wisiał na szczęście martwy duży wąż. Kolejna mroczna ciekawostka. Należy pamiętać, że Dziki Zachód był także niebezpieczny dla woźnic. Przekonać się o tym możemy, wybierając się na północ od rancza MacFarlana. Jednak jako Arthur do tego miejsca dostaniemy się tylko za pomocą modów. Bok drogi zastaniemy rozbity karawan oraz wiszącego na nim kierowcę. Do tego będzie tam leżeć otwarta trumna. Lecz niestety gra pozostawia nas bez odpowiedzi na to, co się tu wydarzyło. Jeżeli boicie się horrorów, to ta ciekawostka jest idealna dla was. No ale serio, bez przesady, gracie w grę, gdzie dysponujecie ogromną ilością broni, więc wszystko, co straszne, nie powinno być dla was straszne, nie? Gdy w nocy udacie się na mokradła Bayou Nava w regionie Lamont, natkniecie się na płaczącą kobietę. Jednak gdy do niej podejdziecie, okazuje się, że to wszystko tylko teatrzyk. A ja, wpatrzony w nią, prawie nie zauważyłem stojących dookoła mnie cyganów. Ja jak to ja, rozprawiłem się z nimi i zaniechałem ich okrutnego planu okradnięcia mnie.
Zapewne słyszeliście o Frankensteinie, ale może nie słyszeliście o podobnym eksperymencie w świecie Red Dead Redemption 2. Gdy udacie się do piętrowego domu na zachód od punktu handlowego Van Horn, na miejscu będziecie musieli dostać się do jednego z pokoi. Jak tam wejść, właśnie wam pokazuję. Po wparowaniu do pokoju okazuje się on być gabinetem, a na jednej ze ścian będzie powieszony model świniopodobnej karykatury. Poza tym w pokoju znajduje się jeszcze wiele znaków dalszego prowadzenia badań. Na dzisiaj to by było już wszystko. Oczekujcie następnych tego typu filmów i dajcie znać w komentarzach, czy to się wam podoba. A jeśli chcecie, możecie w komentarzach się pochwalić, jeśli którejś z tych ciekawostek nie wiedzieliście. Ja się z wami żegnam i do następnego razu. Cześć!